Plan ogólny to dokument prawa miejscowego, który zgodnie z obowiązującą ustawą planistyczną muszą uchwalić do 30 czerwca 2026 roku wszystkie gminy. Zastępuje on obowiązujące do tej pory studia uwarunkowań. To bardzo ważne z punktu widzenia wszystkich, którzy planują budowę domu jednorodzinnego, ponieważ jeśli ich działka nie jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, powinni się zainteresować, czy gmina uchwali wkrótce plan ogólny i czy rozpoczęła nad nim już pracę. Warto w tym miejscu powiedzieć, że zgodnie z dostępnymi danymi do tej pory żadna z gmin nie wypełniła jeszcze tego obowiązku. A skutki dla wszystkich, którzy planują budowę domu, są daleko idące, ponieważ jeśli ich działka nie będzie objęta MPZP, nie otrzymają oni po 30 czerwca 2026 warunków zabudowy, ponieważ gminy nie będą miały podstawy prawnej do ich wydawania. Zatem jeśli ktoś szykuje się do budowy domu, powinien już zająć się uzyskaniem pozwolenia na budowę, bo wkrótce w urzędach gminnych pojawi się wielu chętnych, którzy będą chcieli również uzyskać ten dokument. Termin uchwalenia planów ogólnych został już przesunięty, ponieważ pierwotnie miał to być 31 grudnia 2025, natomiast został on przesunięty o pół roku do 30 czerwca 2026. Czy zostanie przesunięty dalej? Trudno powiedzieć. Są takie głosy, że może się to wydarzyć. Zwłaszcza, że tak jak już wcześniej wspominałem, żadna z gmin do tej pory nie uchwaliła tego dokumentu.